Jesteśmy w klubokawiarni Znajomi Znajomych na wystawie artystów Warszawskiej Szkoły Reklamy.
Mają odwagę, mają zupełnie czasami pomysły od czapy.
Mówi Alina Skiba o swoich podopiecznych. A jak wyglądała praca nad tym eksperymentalnym projektem obejmującym plakat, komiks, fotografię i animację?
Burza mózgów, wymyślanie wszystkiego od początku do końca, czyli nieograniczone możliwości wyobraźni.
Największym uznaniem wśród widzów cieszył się film Radka Łukaszka.
Na pewno animacje zrobiły na mnie duże wrażenie. Myślałam, że będą mniej profesjonalne.
Pogoda niestety nam nie dopisała, ale samych zainteresowanych było niemało. Obejrzeliśmy bardzo ciekawe prace oraz nowoczesne rozwiązania crossmedialne. Nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania wystawy od osiemnastego lipca do ósmego sierpnia. Dla T V Południe, Dorota Głowacka-Lesiak.